Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saur zero sto. Dzisiaj przedstawię wam moją najlepszą bitwę na tym oto czołgu, czyli Panzerkampfwagen B dwa siedemset czterdzieści F pod względem zadanego damage'u. Pewnie jak widzicie, cisnę na nim tylko i wyłącznie goldem, gdyż na tym pojeździe po prostu nie ma sensu jeździć na bezgoldziu, bo zresztą spójrzcie na A P kach, jaka jest penetracja, pięćdziesiąt pięć. Jest to czwartotierowy niemiecki czołg ciężki, który ma pewnie jak widzicie <laughs> dwóch radiooperatorów. No i cóż, po prostu pięćdziesiąt pięć penetracji to, to te, może inaczej. Tetrarch na bezgoldziu ma więcej, więc to nie ma sensu wozić na nim apeków. Tutaj na czacie jakieś wyzwiska poleciały, no akurat miałem tego, tego dnia zły dzień, więc no cóż. Czołg jest jednym z najtwardszych heavyków czwartego tieru. Ma ograniczony matchmaking do tieru, którym on jest, czyli do czwartego. No i nigdy nie będzie na piątym tierze, a na piątym tierze to praktycznie granie nim to nie ma sensu, bo on w większości pojazdów nie przebija nawet na goldzie. Oczywiście te papierowe P Z S F L cztery C to on spokojnie prze-, przebije, bo one mają mało, tej, mało tego pancerza, ale takie już, nie wiem, K W jeden to, to już niekoniecznie. No ale spójrzcie zresztą, co się stanie, jak wjadę w grupkę więcej niż trzech czołgów. Ja może dam swobodną kamerę, spójrzcie, trzy czołgi, M dwa Medium, zramowany, pancer trzeci A, sto czterdzieści H P, podpalony, L T P strzela, nie może przebić, tam jeszcze w tle Marder drugi, który tak samo przebić nie może, drugie L T P doszło do kolekcji. No i jak na razie damage się robi, już sześćset damage'a nawaliłem i teraz wybrałem Mardera, bo on jako jedyny z tu obecnych czołgów był w stanie mnie przebić. No i teraz akurat spotkałem Chiche, który też ma możliwość penetracji pancerza B dwa od boku, więc to był mój priorytet go zabić, a jako że Japońce pancerza nie mają, no to nawet na bezgoldziu bym go przebił. Bum! Chiche zniszczony. Ach, L T P nie może przebić. Kolejne czołgi dojeżdżają. tysiąc sto damage'u już jest, a nadal mam co strzelać. L T P zniszczony, piąty frag, a za chwilę padnie specjalista. Covenanter zaraz prawdopodobnie się pożegna z życiem, a jednak nie, bo zdążył niestety uciec. Spróbowałem go tam złapać przez szczelinę, a niestety się nie udało. Kontuję, że tak powiem, dupą i spójrzcie, co się dzieje. Cruiser czwarty nie umie przebić, Panzer trzydzieści osiem T praktycznie nic nie może zrobić. I już padł spokojnie specjalista. A teraz przyszło mi się zmierzyć z pancerem drugim G, a Covenanter uszkadza mi silnik. No, niestety nie mam już zestawu naprawczego.
Więc będę jeździł do końca bitwy ze zniszczonym silnikiem. A ten Panzer drugi G chyba nie woził golda, bo nie mógł mnie przebić. Niestety Panzer trzydzieści osiem T spenetrował bardzo duży pancerz B dwa jak na ten tier. No i niestety wyłapałem także od arty. Dziewiąty frag na moim koncie. No i cóż, praktycznie na tym się bitwa, można by powiedzieć, skończyła. Jeszcze troszkę to przewinę, bo tu uda mi się jeszcze załapać parę strzałów tego dawcę damage'u, czyli medium trzy. dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem damage'u to jest mój rekord, y, na Panzerkampfwagen B dwa. W tej chwili wyświetlają wam się zdjęcia tego oto wyniku i teraz, y, pytanie do was. Czy wiecie, skąd zdobyć ten pojazd? Ja na pewno wiem, bo inaczej bym go nie miał. Jeśli chcecie sobie sprawić tą oto maszynkę, idźcie do najbliższego Empiku, kupcie karciankę World of Tanks Rush i w ten sposób, e, będziecie szczęśliwi, szczęśliwymi posiadaczami tego oto potwora, bo mało tego, jeździ na randomach i nubki naprawdę nie wiedzą, gdzie w to strzelać. Oczywiście ogarnięte S U osiemdziesiąt pięć B, Hetzery i te wszystkie O P T D-ki są w stanie to zrobić, no ale właśnie takie stado nubów, które w tej bitwie udało mi się spotkać, no robimy siekę po prostu. Że mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. T H X for watching.